Nie dostałam się do Twoje 5 minut. I dzisiaj sobie o tym pogadamy. Zapraszam. Tak jak już powiedziałam, nie dostałam się do Twoje 5 minut, mimo że próbowałam. Wysłałam zgłoszenie, nie dostałam się do żadnego etapu. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy mnie wypatrywać w castingach, nie. Nawet tam się nie dostałam. Właśnie sąsiad się na mnie patrzy. O, poszedł. Zdejmuję koszulę. Nie, serio, nie wiem, co on robi. Disclaimer, możecie słyszeć w tle deszcz, a mikrofon mi nie działa z jakiegoś powodu, więc tak będzie deszcz w tle, nic z tym nie zrobię. Zabieram się do tego nagrywania od kilku dni. Nie powstrzymamy ten deszcz, okej? Just no. Just no. Nie dostałam się do Twoje 5 minut, więc zakładam własny kanał. A wy jesteście właśnie widzami pierwszego odcinka na tym kanale. Jej! Może zacznijmy od tego, dlaczego ja się tam w ogóle zgłaszałam. Moim marzeniem od zawsze było nagrywanie. Ja jako dzieciak, to jest w ogóle taka historia, którą wszyscy opowiadali na tych castingach, ale trochę mam podobną. Ja jak byłam dzieciakiem, nagrywałam różne fabuły lalkami, pet shopami. Tak, ja jestem z tej ery pet shopów. Lalkami, pet shopami i wszystkimi moimi zabawkami. Później jak miałam 11 lat, założyłam sobie kanał na YouTubie, więc to nie jest mój pierwszy de facto film na YouTubie. Ale no tak by poszedł tak jak to 11-latce. Lekki cringe był. I nagrywałam rok, więc całkiem <laughs> jak na mnie długo. Potem zajęłam się bardziej filmową kwestią. To znaczy chciałam zostać aktorką, chciałam zostać reżyserką i chodziłam bardzo dużo z moimi kumplami i kumpelami na statystowanie w różnych filmach, jakichś takich czy serialach popularnych, czy to epizod, czy to statystka. Byłam w jakiejś tam agencji. No i tak się generalnie takim profesjonalnym filmem chciałam zająć, nie? I taki był plan na moje życie. I wszystkim opowiadałam, co chcę robić w życiu i ja chcę robić filmy. Ja chcę być, no najpierw aktorką, potem reżyserką. Miałam 15 lat, to wróciłam do kanału na YouTubie, ale jeśli dobrze pamiętam, to ze 3 odcinki, 4 nagrałam i poszło. Nie pamiętam dlaczego, kompletnie nie wiem, dlaczego przestałam nagrywać. Brak czasu? Zajęłam się czymś innym? Nie pamiętam. Była to jakaś pierwsza, druga liceum. No i przyszedł moment matury i po maturach egzaminu do szkoły filmowej, właśnie na reżyserię, na którą startowałam. I guess what? Nie dostałam się. Boże, nikt mnie do niczego nie bierze.
That is sad actually. Ja jestem mega YouTube'owa, ja siedzę na YouTubie, słucham podcastów YouTube'owych, oglądam filmy, również jakieś tam rzeczy Friza śledzę, może Gen Z czy coś takiego nie za bardzo, chociaż od Twoje 5 minut to była dobra reklama, bo w zasadzie ostatnio coś tam sobie oglądam, nie wszystko to nie jest może content dla osób w moim wieku, ale jak jest coś ciekawszego, to sobie chętnie oglądam od niedawna, a Twoje 5 minut oczywiście z wiadomych względów prześledziłam całe i generalnie siedzę na YouTubie dużo i tak jak mówiłam, miałam 11 lat, 15, wróciłam do tego YouTube'a, 11 zaczęłam nagrywać, 15 wróciłam, więc gdzieś to zawsze było i chciałam potem tak profesjonalnie się tym zająć, nie wyszło, ale cały czas ten YouTube po głowie mi chodzi, no nie? To był powód, dlaczego zgłosiłam Twoje 5 minut i miałam ogromne, ogromne nadzieje z tym związane. Dlatego, że czułam, że się nadaje, bo po pierwsze jestem ciekawa, jestem fajna, jestem zabawna, jestem energiczna, jestem też, mam sporo do powiedzenia pomimo wszystko, nie tylko takie czysto kontentowe rzeczy. No i tak sobie pomyślałam, że też ta moja przeszłość taka trochę aktorska, trochę filmowa, tutaj o tym jakoś za dużo nie powiedziałam, tylko wspomniałam, może to też jest pomysł na jakiś odcinek, widzicie, kreatywność, są pomysły w główce, jest pomysł na ten kanał, może tym razem nie odejdę po kilku miesiącach, jak kilka lat temu. No i kurde, czułam, że się sprawdzę, nie? I popełniłam poważny błąd, bo moje zgłoszenie było strasznie na szybko. Porównanie tego, jak bardzo chciałam się dostać, a jak bardzo w sumie nie postarałam się nad tym filmem i zrobiłam to na ostatni moment, bo chyba 8 czy 9 lutego wysłałam zgłoszenie, a zgłoszenia były do 10. Miałam na to ponad miesiąc, nie, równy miesiąc, równy miesiąc. Od 10 stycznia do 10 lutego były zgłoszenia, nie? Do Twoje 5 minut 3. No to jak mi to wyszło, to średnio generalnie. Tutaj możecie gdzieś zobaczyć urywki, może nastawiam się trochę, bo nie jestem dumna z tego filmiku, ale no kurczę, czułam, że może ktoś coś zobaczy, że okej, ten filmik nie jest jakiś idealny, ale może ktoś zobaczy we mnie jakiś potencjał, szczególnie, że przed nagraniem swojego filmiku oglądałam filmiki zgłoszeniowe osób, które wygrały Twoje 5 minut 2 bodajże. Tam była filmik tam był na kanale chyba ekipy, gdzie oglądamy nasze filmy zgłoszeniowe do Twoje 5 minut i generalnie mój się jakoś nie wyróżniał, w sensie okej, poziom filmików do Twoje 5 minut 3 był duży, był bardzo duży i zdecydowanie większy według mnie niż ten do dwójki. Jedynki nie śledziłam, to jeszcze tak sobie zaznaczę, dlatego będę porównywać raczej do Twoje 5 minut 2. No i kurde, faktycznie to moje zgłoszenie było takie na poziomie dwójki, nie jedynki, nie trójki, nie? No i tak tego. Jeżeli bym się dostała do programu, czy nawet na sam casting, to czułabym, że to jest mega fajna okazja, żeby się jakkolwiek pokazać. Tym bardziej do programu. Już nie mówiąc o tym, gdybym powiedzmy wygrała, nie? To wiecie, wejdźmy sobie w sferę marzeń i ja naprawdę czułabym się mega fajnie w takim, mam wrażenie, kontencie. I to jest taka, wiecie, zmiana życia, której ja aktualnie potrzebuję, bo jestem w średnim punkcie mojego życia, że trochę nie wiem, co mam robić. O czym może też w innych filmach sobie pogadamy. I to byłaby fajna zmiana, więc wyobrażałam sobie, że będę codziennie nagrywać filmy. Oni tam teraz robią daily, nie? Tam baza, faza i te sprawy. Rozwijałabym się właśnie w takim kontekście czysto YouTube'owym, bo jakbym miała powiedzieć, czy ja chcę zostać influencerką, jasne, fajnie by było, cool, ale ja bardziej bym chciała zostać YouTuberką. Ja uwielbiam robić filmy, nawet takie, kurde, mało wymagające, to jednak bardziej mnie kręci YouTube na przykład niż Instagram. W sensie Instagram też spoko, ale po prostu zawsze byłam YouTube'owa. No nie, nie aż tak instagramowa. No i wyobrażałam sobie po prostu, że w tej pasji będę mogła się daily spełniać i mieć super możliwości. Wiecie, jaką ja mam teraz możliwość? Usiąść na swoim balkonie, gdzie kurde nawet mikrofon mi wysiada i pada deszcz, nie? A jeżeli jesteście w takiej ekipie, to są możliwości nagrania, kurde, zaangażowania dużo więcej osób, dużo lepszy sprzęt, dużo lepsze pomysły można zrealizować, takie co jedna ja pola sobie po prostu nie mogę tego zrobić. No i tak sobie wyobrażam, że moje życie będzie wyglądać. Natomiast nie udało się dostać nawet do tego castingu i moje... Sorry. Maluś, masz fokus na sobie. Co powiesz? Cześć, skarbie! Cześć! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co ta matka robi? Ona nigdy nic nie robi i nagle jej się zachciało coś w tym życiu robić. Zawód czułam ogromny, bo naprawdę ja już sobie wyobrażałam, jakie fajne możliwości mogę mieć do rozwoju. Przepraszam, ale on mnie rozprasza. Cześć, skarbie. Chcesz mi na kolankach usiąść, czy nie? Zawód, zawód. Czułam ogromny zawód, bo ja już się troszkę, kurde, podjarałam, że naprawdę może być super, że takie możliwości są otwarte dla zwykłych, zwyczajnych osób. Bo dopóki twoje 5 minut się nie pojawiło, to nie ma więcej na YouTubie takich programów, które tworzą nowych twórców, nie? Trzeba mieć trochę szczęścia, czy czegoś innego, żeby w innym, żeby jakoś po prostu czy to wybić samemu, czy przez przypadek poznać jakiegoś youtubera, czy cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. No więc czułam duży zawód i to jest też wątek, który chciałam poruszyć, szczególnie jeżeli oglądają mnie osoby, które też się zgłaszały i też na przykład się nie dostały, na którymkolwiek etapie odpadły, czy to pierwszym, czy na przykład były na castingu, ale nie dostały się do drugiego etapu castingu, a potem był program dopiero. To jestem bardzo ciekawa waszych odczuć i jeżeli ktoś z was to ogląda i może napisać komentarz, to bardzo będę wdzięczna, bo nie znam nikogo innego, kto się nie zgłaszał i czuję, że to jest fajna, fajna przestrzeń właśnie i dobry moment, żeby o tym pogadać, jak się człowiek czuje, jeżeli zostanie odrzucony. Bo z jednej strony oczywiście takim normalnym, logicznym Podejściem do tego jest powiedzenie sobie, że no tyle osób się zgłaszało, nie dziwne, że się nie dostałem, nie dostałam, nie? Ale kurde, ja na przykład mam tak, że się nakręciłam. Ja na przykład miałam tak, że się mega nakręciłam na to, że się dostanę, nie? Ej, on jeszcze bardziej robi cozy vibe. Ta herbatka to przy nim nic. Ja się mega nakręciłam, więc wiadomo, że jak się mega nakręcisz, to potem jest mega zawód. I właśnie dobrze jest podejść do tego zdrowo, że mnóstwo osób się zgłaszało. Poza tym pamiętać trzeba o tym też właśnie, że oni szukają konkretnych ludzi. Konkretnych ludzi i to, że ty nie jesteś konkretną osobą, która według tych trzech osób jest super i się nadaje, to nie znaczy, że się nie nadajesz. No to nie jest, kurde, Bóg, który na przykład jest w stanie przewidzieć twoją przyszłość i wiedzieć na 100%, że tobie się nie uda, nie? Ja tak myślę i taką mam nadzieję i chyba ta wiara w siebie jest najważniejsza. Wiara w Melusia jest najważniejsza. Chciałabym właśnie powiedzieć wszystkim, że nie poddawajcie się, bo ja na przykład na początku się mega zawiodłam, ale potem mnie to zmotywowało, bo jak już w końcu usiadłam i nagrałam to moje zgłoszenie, to przynajmniej miałam takie, ej, usiadłam, coś zrobiłam, przygotowałam się, nagrałam, zmontowałam. To jest fajny początek, fajna motywacja do tego, żeby to robić dalej, nie właśnie się zatrzymywać, tylko ej, róbmy dalej, nakręcamy się, nakręcamy, nakręcamy i tworzymy dalej. I właśnie mimo że od mojego zgłoszenia minęło już pół roku, bo mamy lipiec, to ja w marcu nagrałam sobie jakiś filmik, bardzo podobny do tego, którego koniec końców nie wrzuciłam, bo wydawał mi się słaby, więc mam nadzieję, że chociaż ten wejdzie. Ale chciałabym wszystkim po prostu powiedzieć, że nawet jeżeli macie inne marzenia niż bycie youtuberem, nie dostanie się do twoje 5 minut czy cokolwiek, to kurde, to, że was nie biorą, to zróbmy tak, żeby to nas zmotywowało, okej? Żeby to nas zmotywowało, jeżeli ktoś, tak jak ja, wewnętrznie czuje, że chce, że myśli o tym miesiącami, latami, aż to ja na przykład osobiście miałam wrażenie, że jeżeli nie zacznę, to nigdy nie przestanę o tym myśleć, bo tyle lat po prostu trwa myślenie o tym, ale ze strachu przed jakąś tam oceną, czy innych osób, czy nawet moją własną siebie, to się niestety nie udało. Ale udało się teraz. Także dlatego mnie oglądacie, bo się przełamałam. Mam nadzieję, że ktokolwiek to obejrzy, ale spokojnie, nawet jak nie, lecimy dalej, lecimy dalej, aż się uda. Taki mam plan. I wam też to polecam. Teraz możemy sobie chwilę zrobić taki kącik komentarzy, bo oczywiście śledziłam i castingi, i program aż do finału. I teraz trochę szczerze, niektóre odcinki są mega nudne, ale oglądam Bazę i Fazę, które tworzą osoby, które zostały wybrane właśnie z Twoje 5 minut z programu. I co ja na przykład uważam? Generalnie to tak, cały program wygrał Zbychu. Wszyscy wiemy, wszyscy gratulujemy. I kurde, dobra osoba. Jak najbardziej myślę, że on jest, nie wiem czy bo wiem, że sporo osób miało takie, że Zbychu Król musi wygrać, to jest oczywiste.
Ja nie wiem. Mnie się na przykład też z moich takich faworytów to też Kubę Jurka całkiem, całkiem polubiłam. No, jeśli chodzi o Polę na przykład, to ona wydaje mi się taka trochę zwykła, przynajmniej to na tyle ją obejrzałam, taka zwykła, czysty girl, ale takie osoby w projekcie też są potrzebne, więc może dlatego tam jest, bo muszą być różne charaktery w ekipie, żeby to się fajnie oglądało. Kto tam jest jeszcze? Ta Wiktoria, to ja w ogóle nie wiem, co ona tam robi, bo ona też jest zwykła, ale Pola jest chociaż taką just a girl, a Wiktoria jest po prostu Wiktorią. <laughs> Lubiłam Ewę, co ciekawe. Nie wiem, czemu wyleciała i to na tak szybkim etapie. Mnie się ona podoba, szczególnie teraz oglądam ją na TikToku. To mi się podoba generalnie, jest spoko, więc nie wiem, może poza kamerami była jakaś, że uznano, że nie, bo wydaje mi się, że albo nie do tego kontentu po prostu. Tak też może być, a radzi sobie spoko, nie? No jest też Crazy Oliwka, którą ludzie uwielbiają, ale mam wrażenie, że Crazy Oliwka to jest tak naenergetyzowana, że to jest osoba, którą uwielbiają chyba jednak młodsi widzowie i ona do młodszych widzów, wydaje mi się, trafia. Dla mnie to jest po prostu mega energetyczną dziewczyną. Spoko, do ekipy wydaje mi się totalnie się nadaje. No i ogólnie sam sobie program, serio, oglądałam to z bólem dupy, że się nie dostałam, bo bardzo chciałabym wziąć w czymś takim udział. Kurde, tam uczestnicy prowadzili wywiad z Kubą Wojewódzkim. Jak ja bym miała taką możliwość w ogóle poznania tych wszystkich ludzi, wszystkich gości z tego programu. Tam była Julia Wieniawa, tam był Mateusz Socha, tam był Wojewódzki, tam byli też oczywiście youtuberzy jak Czajnik, tam był też ten z TikToka Łatwo Gang, chłopaki ze Zgrzytu, który w ogóle oglądam, śledzę i lubię. I kurde, oczywiście i te wszystkie aktywności, które tam były, na przykład nagranie piosenki, na przykład metamorfoza, na przykład fajne zdjęcia, co ja tam jeszcze zapamiętałam. No, wydaje mi się, że mogłabym się fajnie sprawdzić w tych sądach ulicznych. To jest taki dla mnie program, jeśli chodzi o interakcję z ludźmi, to wydaje mi się, że nieźle sobie radzę. Nie mam pojęcia, jakbym sobie poradziła w stand-upie, bo nigdy tego nie robiłam i mogłoby wyjść średnio, mogłoby wyjść super, jeżeli bym miała jakąś akurat energię, nie mam pojęcia, ale no kurde, ból dupy, że się zgłaszałam, że mogłam, gdybym na przykład nagrała to lepiej. Oczywiście to nie jest powiedziane, bo może po prostu nie i kropka i tak miało być, ale szkoda, bo właśnie na taką skalę, jaką sobie teraz mogę działać, to oczywiście robię, natomiast no nie ukrywam, że taki start, jako naprawdę takie możliwości, jakie daje tam ekipa, przeżycie tych wszystkich rzeczy, poznanie tych wszystkich osób, no to jest taki mega łatwy start i nie mówię, że od razu dostajesz 200 tysięcy follow. Nie chodzi o start followersów, to też jest fajne oczywiście, ale bardziej mam na myśli właśnie, kurde, możecie od razu nagrać super odcinek, który mnie się na przykład podobał do oglądania. Na przykład ja bardzo lubiłam grać, jak był popularny, to teraz lubię zresztą grać w Among Us in Real Life i takie coś bym mega chętnie nagrała. Tylko nie mam domu, nie mam ekipy.
No, głównie, a tam można, po prostu możesz to zrobić. Mafię bym nagrała in real life. Wzięła udział w ogóle w czymś takim, przecież ekipa robi taki fajny projekt. Challenger też mi się podobał, ale Mafia to jest jeden z moich ulubionych programów, chyba ulubiony w sumie. No i jeszcze zakończmy tak refleksyjnie, bo chciałabym, żebyście zostali po tym filmie z takim powerem, który ja trochę mam, nie? Że coś mi się nie udało, gdzieś mnie nie wzięli, nie stwierdzili, że jestem wystarczający, wystarczająca. To nie znaczy, że nie jestem, nie? To nie znaczy, że ty nie jesteś. I ja chyba to właśnie chcę też udowodnić przede wszystkim sobie, że tym filmem i tym kanałem i tym, co tutaj tworzę, nie? I to jest też poniekąd zapowiedź właśnie mojego kanału, na którym będą się pojawiać różne rzeczy. Mam w głowie film o samotności w dorosłości, bo to jest coś, co mnie dotyka. Bo ja generalnie chcę takie nagrywać mega szczere, autentyczne filmy, o problemach, które na przykład mnie dotykają. O samotności. Chciałabym nagrać w ogóle o dorosłości, o wchodzeniu w dorosłość. To jest też, co teraz mnie dotyka, bo ja mam 21 lat, dopiero co po maturze 2 lata jestem, można powiedzieć, dorosła i jest ciężko. I myślę, że mogę o tym opowiedzieć. Mogę też zrobić taki kącik popkulturowy o serialach, na przykład, też fajna rzecz. Może jeszcze będę miała okazję nagrać coś gdzieś z kim, coś tam, tę sondę uliczną, coś tam. Zobaczymy to, co wpadnę. W każdym razie, jeżeli chcesz mnie wspierać, to zostaw lajka, bo to jest nowy kanał, więc każdy like się liczy, każda subskrypcja się liczy, każdy komentarz. Jeżeli na przykład jakoś się utożsamiasz z tym, co mówię, napisz w komentarzu, będę mega wdzięczna i sobie chętnie przeczytałabym taki komentarz. Także, no cóż, nie dostałam się do twoje 5 minut. Wy właśnie oglądacie, jak zaczyna się moje 5 minut. Pozdro z fartem, ziomale. Pa! Pa, pa!